W dzisiejszym odcinku pokażemy Bitcoin i jego dzisiejszy właśnie malutkie rally tutaj, które dotarło całkiem, całkiem wysoko. Przejdziemy szybko przez różne inne rzeczy, lecz nie zmieniły się one za bardzo. Pokażemy też potencjał Ethereum i pomówimy o wiadomościach. Dzisiaj dużo z krypto, blockchain Satellites 2.0, a także jak Ethereum może zmienić całą właśnie ekonomię i jak Szwecja oraz Norwegia tnie w tax za elektrykę dla kryptofirm i jak JP Morgan otwiera konta dla Coinbase i Gemini i dlaczego jest to takie ważne. Więc jeżeli myślicie, to Was zainteresuje, to zapraszam na odcinek. Cześć, nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto i zaczynamy. Bitcoin miał dzisiaj całkiem dobre rally tutaj i w tej chwili widzimy troszeczkę tutaj zadyszki dostał i spada, mamy ten pin bar. Jednak dzisiejsze setupy, które dawałem, o proszę bardzo, tutaj mniej więcej rano dałem agresywne wejście około 9 i proszę bardzo, poskutkowało do góry. Później mniej więcej w tym miejscu dałem na squeeze, też poszło do góry i tutaj kupno, jeżeli ktoś jeszcze nie wszedł, właśnie takiego breakoutu, który też jeszcze pocisnął z 9200 na 9 prawie 400. Więc takie setupy. Potem też dałem właśnie setup, jak dzisiaj to mniej więcej rozgrywałem i jak właśnie szacować swoje ryzyko. Więc Bitcoin w tej chwili idzie troszeczkę do góry. Mamy ten CME gap tutaj, widzicie? To jest od 10 tysięcy do 9200, jesteśmy w środku, więc kto wie, może zostanie wypełniony do końca. Prędzej czy później zostaje wypełniony do końca, więc może właśnie być, że będzie nadal szedł do góry. Ma dosyć sporo tutaj energii, zobaczcie. Na dniówce też ładnie wyglądające i dopiero zakręcające, więc kto wie. Jeżeli mniejsze setupy tutaj właśnie ochłoną troszeczkę, tak jak ten tutaj, to wtedy możemy zobaczyć całkiem pięknie. Zobaczcie, przeszliśmy przez dwusetkę na 30 na godzinówce i na dwugodzinówce A także na tutaj chyba 5-godzinówka sobie zatrzymywała, nie, 5-godzinówka miała 50 i przeszliśmy przez 50 na 5-godzinówce i to był taki właśnie katalizator. Zobaczcie, za każdym razem jak tą 50 ona dotykała, to było do góry. Później cena się oddalała i bazowała na tej ósemce tutaj. No i w tej chwili cena się oddala. Tutaj jeszcze zanim pewnie będziemy mieć cross tutaj tej 20 i 50 i to dopiero da nam boost, jeżeli takie coś będzie miało oczywiście miejsce, bo to wypala do momentu, aż po prostu wypali, prawda? Jeżeli zobaczymy sobie tutaj szybko Bitcoin Dominance, dominacja rośnie, dlatego wszystkie inne alty w tej chwili lecą na dół. Zobaczcie jeszcze BNB, który dałem. Patrzcie, BNB jest na swoich rekordowo niskich tutaj przedziałach, więc w tej chwili, jeżeli zakręci, myślałem, że już teraz będzie zakręcał, jeżeli wybije się powyżej 18 tysięcy satów, 18 300, no to wtedy będziemy mieć ładny katalizator do góry, podejrzewam na jakieś przynajmniej 50%, no może nie, może 30-40% do góry, ok? Basic Attention Token jest kolejnym takim koniem tutaj. Zobaczcie, ładna taka faza tutaj kumulacji. No i jeżeli BAT nam wystrzeli przy swojej tygodniowej energii, to zobaczcie, jaki jest potencjał na tygodniówce. Może nawet dojść tutaj, jeżeli te wszystkie krzywe się tutaj złączą. Zobaczcie, za każdym razem jak one się łączyły, to był wystrzał do góry, więc jeżeli by się złączyły, to powiedzmy jakby poszedł nawet do takiej średniej swojej wartości, to mówimy tu o 155%. 155%. Ale Ethereum ma w tej chwili, zobaczcie, za każdym razem jest taki moment tutaj, gdzie Ethereum ma właśnie ten double taki, jest double top, spadek, double top, spadek. Tu był double top i spadło. I w tej chwili też możemy mieć jeszcze spadek do 17, do 170 tysięcy, no nie, do 0,0017 właśnie satów, a następnie oderwanie. Chociaż nie wiem, czy to się zdarzy, bo tutaj właśnie mamy te przecięcia tych krzywych, jest dużo energii. Więc jeżeli ta dniówka się tu uzbiera, czyli poszłaby, zobaczcie, w takim ładnym tu trybie, zobaczcie, jeżeli powyżej tej dwusetki będzie, to jest, zobaczcie, za każdym razem katalizator, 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 więc też będzie można dostać na Ethereum przynajmniej z 18%, 19%, jest to takie bardziej stabilne. I tym samym cena w USDT, znaczy w USD też powinna pójść, podejrzewam, troszeczkę więcej. Jeżeli sobie zbadamy ostatni ten run, to była cena poszła 113%, natomiast na Bitcoinie Poszła 43. Później tutaj cena poszła 24%. Natomiast w tym tutaj momencie, powiedzmy, no od dołka raczej wątpię, że ktoś złapał gdzieś pewnie tutaj, poszła 80%, więc jeżeli cena pójdzie tutaj o, nie wiem, o kolejne powiedzmy 40%, no to cena na USD powinna pójść mniej więcej około 80-90, czyli około 380-400 dolarów za coina. I dlaczego tak się stanie? Zaraz pokażę. Jeśli chodzi o rynki, to w tej chwili nic się tutaj nie zmieniło. Nadal mamy tutaj, frank się wybija tą górą. Złoto też jest w trójkącie, też zaczyna się wybijać. Dzisiaj taki zielony dzień. Srebro podobnie, więc te trójkąty i te setupy z wczoraj to właśnie tak samo obowiązują. Platyna tak samo schodzi w dół, jest, zobaczcie, jakie partie jest za każdym razem, ale tutaj może sytuacja zmienić się pojutrze. Mniej więcej będzie zawrócenie i jeżeli nie przebijemy tutaj tych dolnych poziomów 742, to myślę, że możemy dojść po dwusetkę, czyli 870. Pallad jakby double bottom tutaj złapał w tym kanale i w tej chwili możliwe, że będzie szedł tutaj, tylko że ta dwusetka musiałby przełamać tą dwusetkę, więc tutaj w tym rejonie będzie taka rozgrywka. Tak do 1942. Obserwujcie, 1942. Zresztą tutaj dałem breakout 1940, więc ten breakout tutaj bardziej, bardzo będzie kluczowy. Jeszcze pójdziemy euro. Euro weszło w drugi kanał tutaj, znaczy w drugi, w ten trójkąt równoboczny, więc o równej podstawie, czyli możemy mieć jeszcze taki ruch, tutaj jest wybicie do dołu i tutaj powinniśmy mieć breakout na poziomie mniej więcej 4,57 i to będzie gdzieś mniej więcej za, podejrzewam, 2-3 dni, może nawet 15, tak, no to wychodziłoby właśnie 2-3 dni. Korona zbliżyła się do tej dwusetki, w tej chwili musimy poczekać, co ona zrobi. Tutaj tak samo jest korona i euro, też jest koło tego supportu i nie wiadomo, czy przebijemy, czy nie przebijemy ten support, to jest właśnie te 0,9. I podobnie jest tutaj do USD. Funt wyłamał się dołem, więc w tej chwili to już nie jest tutaj za bardzo pora, żeby po prostu grać na long. Trzeba zobaczyć teraz, poczekać właśnie dzień lub dwa, co się tutaj stanie. I funt dolar też dołem się wyłamał. I dolar do polskiego złotego. Tu jest też setup taki jak podobny jak w euro. Patrzcie. O. I trzeba poczekać do jutra i zobaczymy, czy 4,23 się wyłamie górą. Jest duża szansa właśnie, że wyłamie się górą. Jeszcze może być mały retest do 4,20 i to by był taki aggressive buy tutaj. Więc w tych walutach tutaj przeszliśmy całkiem nieźle.
Porozmawiamy teraz o wiadomościach. Zobaczcie, w tej chwili była właśnie ta konferencja z Witalikiem i tutaj dużo wyszło na temat właśnie Ethereum 2.0. Zobaczcie, jeśli chodzi o jakby DeFi, czyli przyszłość finansów i banków, to Ethereum, zobaczcie, będzie brylowało tutaj, będzie na przedzie. Zobaczcie, ile jakby funduszy jest zalokowanych w Decentralized Finance, ok? I mamy tutaj, zobaczcie, Maker, Synthetix Compound, czyli wszystkie właśnie jakby projekty właśnie z DeFi, a Lightning Network dopiero jest na 10. miejscu, więc idziemy dalej z wiadomościami, to wam właśnie pokażę, że te staking, który będzie możliwy na Ethereum 2.0, jeżeli ktoś będzie miał 32 jednostki, będzie mógł stakeować sam, czyli być walidatorem transakcji, a jeżeli ma mniej, to będzie mógł dołączyć do takich puli, na przykład jak są teraz pule miningowe, że wielu na przykład ludzi, na przykład ty masz 3 Ethereum, ktoś ma 5 Ethereum, ktoś ma 1 Ethereum, no to może dołączyć do takiej puli i razem będziecie jakby walidować i część tego właśnie będzie dla ciebie dawana. To po prostu procenty, to jest to 3,5, 3 do 5%. Jednak w tej chwili my jesteśmy tutaj bardzo wcześnie, więc te 3,5% to jest tylko roczne jakby dywidenda, ok? Ale Ethereum nabierze hype'u, jak wyjdzie te Ethereum 2.0, czyli pójdzie ta cena tak do góry, że będzie te 3,5% od głównej wartości Ethereum, czyli w tej chwili jest bardzo nisko i jak Ethereum pójdzie, nie wiem, 2, 3, 4, 5 nawet razy do góry w ciągu roku, podejrzewam, no to wtedy ta wartość będzie bardzo duża, plus to, co się zyskało, jeżeli teraz kupuje się właśnie Ethereum. I to właśnie FOMO będzie widoczne podczas właśnie tych retail inwestycji, czyli tych takich ulicowych, ulicznych, gdyż Ethereum może zapoczątkować właśnie bull run całego krypto. Właśnie to może być inne. Jeszcze tutaj mam takie właśnie wiadomości, że właśnie analitycy wierzą, że Ethereum 2.0 będzie po prostu będzie zmiana bankowości i zaraz Wam o tym też pokażę, o co tutaj właśnie chodzi. Zobaczcie, JP Morgan otwiera konta dla giełd wymiany właśnie Bitcoina, takich jak Coinbase i Gemini, czyli Gemini w USA. O to chodzi, że część tych klientów nie mogła mieć kont. Często też słyszycie, że są blokowane konta w różnych bankach, jeżeli ktoś kupuje krypto, banki nie pozwalają, czyli ty zarabiasz pieniądze, ale to bank będzie decydował, gdzie ty te pieniądze będziesz lokował, prawda? Tutaj już właśnie banki to są takie jak stare dinozaury. Po prostu krypto polega na tym, że to jest peer-to-peer, tak? Czyli ty i ktoś inny, czyli taki drugi ty. Nie ma tutaj mowy o pośredniku. Pośredniakiem takim jest bank. W tej chwili masz swoją kartę i żeby kupić na przykład coś w Lidlu, no to musisz po prostu pójść i zapłacić, prawda? Ale tutaj stoi bank. I on pobiera opłaty wszystkie, tak? Jednak w krypto jesteś ty i na przykład Lidl i nikt więcej. Ok? I dlatego jest to wyeliminowanie tego, więc banki w tej chwili już zaczynają po prostu tracić tą przewagę, tak jak dinozaury kiedyś były zbyt ciężkie, nie mogły się dostosować i na przykład banki mogą pełnić rolę walletów w przyszłości. I już tutaj JP Morgan już po prostu robi pierwsze podejście, gdyż jest tutaj kasa, bo coraz większy ruch się planuje. Jeżeli już takie banki, gdzie JP Morgan, gdzie Jamie Dimon, ten prezes właśnie, CEO chyba to jest właśnie JP Morgan Chase, mówił, że Bitcoin to scam w 2017, nie, 2018 roku i mówił, że każdy trader z jego banku, jeżeli zobaczy on, że ma Bitcoina, to raz go zwolni. Więc później przeprosił oficjalnie, że to już nie scam, bo po prostu był threat, był jakby strach dla banku, prawda, że zostanie wyeliminowany. Później próbowali zrobić swoją monetę, ale szybko zrozumieli, że to nie tędy droga. No i teraz próbują się dostosować. Jeżeli JP Morgan robi taki manewr i kolejny manewr zobaczymy, że będzie mógł na przykład pełnić rolę jako tak zwany custodial, czyli jakby opiekuna monet, takiego walleta. Musicie wiedzieć, że wiele ludzi nie ma pojęcia o tych walletach, nie wiem, co to jest, wiesz, nie wiecie, nie wiedzą, jak to się obsługuje, więc dla nich byłoby lepiej na przykład, jeżeli taki JP Morgan trzymałby ich prywatne klucze, byłoby to ubezpieczone i trzymałby ich fundusze, za to bank mógłby obracać tymi monetami i byłoby coś na początku właśnie tak jak teraz jest, tylko różnica jest taka, że pieniądze teraz kreowane są z powietrza przez banki centralne, natomiast w krypto nie mogłyby być kreowane i w tym samym bank obracałby takimi, powiedzmy, dużo wartościowszą walutą i musiałby być miły dla klientów, gdyż zależałoby to od niego być albo nie być, okay? Takie właśnie są rzeczy. Mało tego. Kolejne wiadomości. Zobaczcie, rząd właśnie w Norwegii oraz gdzie to jest tutaj? Właśnie w Szwecji mówi, że będą ulgi podatkowe, jeśli chodzi o użycie elektryczności dla właśnie data centers. To akurat jest taki stary artykuł, ok, ale tu jest właśnie nowy, który właśnie mówi, że właśnie w Norwegii będzie właśnie ten electricity cut, jak ta właśnie minister tutaj mówi, że to jest przyszłość i jakby wyprowadza te firmy kryptowalutowe z niepewności, bo zobaczcie, nikt nie daje im różnych grantów, zero, to jest jakby taka technologia spychana, gdyż ona zmieni praktycznie wszystko, ta zdecentralizowana, te pojęcia, właśnie zmieni się, nie wiem, jakby zarabianie, zmieni się bankowość, zmieni się udzielanie kredytów, zmieni się kupowanie czegokolwiek, zmieni się w ogóle wiele ludzi, na przykład w krajach trzeciego świata, tak jak Afryka i tam jeszcze inne kraje, nie mają w ogóle dostępu do banku. Na przykład w Afryce jest bardzo dobrze z internetem, nie jest to problem, ale problem jest z kontem bankowym, więc ci ludzie jakby tylko mogli mieć dostęp, mogliby robić interesy z całym światem. Przecież na przykład mogliby eksportować owoce, jakieś inne dobra, w ogóle cokolwiek gdzieś za granicę, ale nie ma jakim kto zapłacić, ok? Poza tymi skamerami, którzy dzwonią na przykład i nabierają ludzi właśnie na te telefony, albo tam, nie wiem, paczka ukradł kolega, czy możesz pomóc mnie i tam takie różne kali chce banana. Więc to otworzy w ogóle nowy epizod w tym wszystkim, gdyż każdy, kto ma komórkę, będzie tak zwany banked, a w tej chwili wszyscy są unbanked. Bankom nie zależy na tym, żeby tym ludziom pomagać, mają ich w dupie, więc ta technologia zmieni wszystko i te dinozaury albo się zmienią, albo polegną, tak jak prawdziwe dinozaury. Więc tutaj Norwegia właśnie powoduje to, daje to, że będzie właśnie ta ulga i tym samym te data centers, na przykład centra danych w tej chwili. Centra danych są przestarzałe, to już jest knot. Takie centra danych jak Facebooka lub coś, to jest stary manewr. Nowe centra danych, na przykład jakieś, nie wiem, tak jak Ethereum będzie budowane, będą budowane różne DeFi, będą budowane jakieś na przykład, nie wiem, nowe data center dla multimedia, dla artystów, dla wszystkiego. To są data center oparte na blockchainie, bardziej wydajne, nowej technologii, więc w tej chwili danie im jakby możliwości, bo pamiętajcie, że data centers, czyli bazy, te centra danych w krypto, to są minerzy, górnicy. Oni obrabiają to i oni obrabiają, walidują te dane. Dlatego te dane są takie bezpieczne i dlatego państwa, które mają jakieś zielone energie, niewykorzystane zasoby, to jest w ich interesie, żeby przyciągały tych minerów, bo po prostu mając ich na samym początku, będzie można ich przytrzymać, jak już ten biznes ruszy na dobre. A coraz więcej państw jest właśnie z tą energią zieloną, która jest niewykorzystana, jest to dla nich biznes. Po prostu po co mają tracić, jak nagle mogą zyskać? A minerzy znowu mogą mieć tani dostęp do energii i obie strony są jakby zadowolone. Też powstaje nowa gra, żeby zapromować właśnie Liquid Network. Jest to taki bardzo podobna zrzynka do Fortnite'a, nazywa się Light Night, z tym, że na blockchainie gry to jest taki dobry, dobry, dobry sposób, bo pokażę, jaki potencjał jest gier na blockchainie. Na przykład rzeczy, które kupimy w jakiejś grze, będą z nami do końca. Jeżeli na przykład ta gra, deweloper lub nie wiem, na tym blockchainie wyjdzie inna gra, no to te rzeczy, które kupiliśmy, pieniądze, które zainstalowaliśmy, będzie można wymieniać na inne dobra z innej gry. Po prostu sprzedawać w tym samym te asety. Czyli jak kupiłeś jakąś zbroję i już ci się znudziła, no to nie jest tak jak w Fortnite, powiedzmy, kupisz różne skiny i te skiny są z tobą, mimo ich je używasz lub ich nie używasz. Będziesz mógł je sprzedać lub mogła je sprzedać dalej. I to jest dobre, że wszystko, co kupimy, będziemy mogli handlować, sprzedawać. Ciekaw tylko jestem, jak Polski Urząd Skarbowy to ogarnie. <laughs> No i tutaj jest właśnie ten komentarz do JP Morgana, że pierw ignorują cię, Bitcoin to joke, później się śmieją, że Bitcoin is dead, później próbują walczyć, że Bitcoin to fraud, później dołączają do ciebie, że we are launching JP Morgan coin, czyli tak jak tą monetę, a później ty wygrywasz, czyli oni próbują wziąć trochę twojego interesu. I zobaczcie, TNT, pamiętacie tą pompę tego Kaveriego, Teki? No i poszła pompa i do dołu. I pump and dump grupa po prostu zadziałała. No i jeszcze mamy tutaj Blockstream Satellite Network Now, czyli dużo ludzi mówi, że no Bitcoin to na przykład jest bieda, co będzie, jak wyłączą internet. To jest chyba najczęstsza rzecz, jaką po prostu przyjmuję, że co będzie, jak wyłączą internet. Więc po pierwsze, jakby wyłączyli internet, ktokolwiek to może zrobić, czyli nie wiem, państwa i wszystko, siadłyby wszystkie usługi, to byłby taki damage dla gospodarki, że ostatnia rzecz, jaką państwo myślało, to żeby walczyć z Bitcoinem przy takiej stracie. Rząd poleciał momentalnie. Raz by była jakaś rewolucja na tym, więc nie mogą wyłączyć prądu. Jeżeli ktoś mówi, że cenzurują internet, to pamiętajcie, że Bitcoin to nie jest jakaś fizyczna rzecz, to jest protokół, a Bitcoin jest jakby częścią tego protokołu, jakby takim dany, to jest to porcja danych, która po prostu jest dawana każdemu użytkownikowi za potwierdzenie i jako możliwość transakcji. On nie istnieje, to jest tylko forma znaków, to jest protokół, który pamięta o tych na przykład wartościach, ok? Więc ten protokół można przesyłać SMS-em, można przesyłać radiowo, nawet można wysłać gołębia, który będzie miał dane hash transakcji i jakiś tam node gdzieś to potem przepisze. Ok? I będzie na przykład na bloku. Teraz jest tutaj nowość o satelitach. Już wcześniej było o satelitach, ale teraz technologia Satellite 2.0 umożliwia szybsze przesyłanie, chyba 25-krotność, tak, 25-krotność szybkości, więc w tej chwili, jeżeli będziesz miał talerz, to będzie można robić nody na talerzach i wtedy, jeżeli na przykład, nie wiem, państwo postawi bana, no to niech postawi bana na korytarz satelitarny i odetnie całą komunikację tylko po to, żeby odciąć Bitcoina. Więc pamiętajcie, że Bitcoin to nie jest jakiś twór, że ktoś go może zająć. Nie ma firmy Bitcoin, ok? Nie ma firmy Bitcoin. Nikt nie może wejść i po prostu zamknąć firmy Bitcoina. Nie ma, to jest protokół, a protokół używa różnych mediów, żeby się przedostać dalej. I jeżeli już jest w sieci zdecentralizowanej, to te media będą ewoluowały i będą coraz to nowsze, coraz to nowsze, coraz to nowsze. Jeżeli miałby być zablokowany, musieliby zablokować całą komunikację. Pamiętajcie, całą komunikację. Wszystko. Wyobraźcie sobie, czy jest to opłacalne. Pewnie, że nie.
Także tak to właśnie się teraz odbywa. Fear and Greed Index troszeczkę urósł tutaj. Jak widzicie, mamy głównie pchanie na jakby Bitcoina. Ludzie nie za bardzo wierzą już chyba właśnie w tą pompę ostatnią, tak się każdy wstrzymuje. Więc będzie ciekawie. Także zaraz sobie zobaczymy, gdzie w tej chwili jest Bitcoin, bo troszeczkę zaczął się ruszać, jak zacząłem nagrywać właśnie ten kanał. Ktoś mówił właśnie, żeby godzinę podawać, to jest około 23, 23 za chwileczkę. No i tutaj nam Bitcoin zszedł niżej, ale zaraz momentalnie odbił. Więc nadal trend jest tutaj silny do góry. Zobaczymy, cały czas się wszystko zmienia. Więc teraz wiadomości z Polski. Od 18 maja będą otwarte salony fryzjerskie, kosmetyczne, gastronomia, czyli państwo już powoli zaczyna ruszać. W tej chwili no będzie to takie połowiczne. Wiele ludzi zobaczy, że nie ma pracy, że musi pracować za mniej. Będzie to bardzo ciekawe i tym samym tutaj ten news nie jest za bardzo ważny. Prawdopodobnie, zobaczcie, zasady obowiązują w gastronomii, więc będą jeszcze większe koszta prowadzenia. Zobaczcie, w klasach 1-3 konsultacje maturzystów, ośmioklasistów. Wszystko będzie bardzo, bardzo utrudnione. Ok? Spójrzcie. I tutaj ostre załamanie produkcji przemysłowej w Europie. Więc teraz jeszcze raz wam zadam pytanie. Jeżeli nie będzie takie fundamentalne, ok? Czyli pierwsze, jeżeli nie będzie już takiej ilości pieniędzy, ok? Dwa, nie będzie można dostać tych pieniędzy, bo będzie kredyt, ok? I trzy, będzie mniej pracy, ok? No to jeżeli te trzy rzeczy kumulują się w to, że ludzie będą mieć mniej pieniędzy, ok? Powiedzcie mi, jak ceny nieruchomości mogą wtedy rosnąć? I jak ceny jakichś takich innych dóbr? Ok? Więc jak to może rosnąć? To nie może rosnąć. Tak jak mówiłem, mieliśmy piękną, piękną tutaj, piękne koło. Każdy po prostu miał tą bańkę, ale ta bańka ma swój center i wszystko wraca do tego centrum. W tej chwili mamy tutaj tą sferę, która już pękła. Wtedy teraz się wszystko skurczyło, bo już te zarobki będą coraz mniejsze, więc będziemy tutaj. Z tych firm też coś popada, aż wrócimy tutaj do tego core'u, czyli znowu będzie biedne zarobki, ciężko z pracą, już nie będzie można sobie tak pozwalać, jak nie wiem, jak to się można, bo nie wiem, czy to była fama, ja tam w Polsce nie byłem. Szkoda tylko tych osób, które wróciły do Polski i po prostu no, uwierzyły w ten Polish Dream, pobudowali domy, no i teraz będzie problem, żeby to utrzymać. Już mam też paru znajomych, którzy zjechało i już myślą, żeby zjechać z powrotem. Mam też wielu znajomych, którzy zjechało, no i nie ma floty. Wiele ludzi też tego nie widzi. Myślą, że jak wrócą do pracy, to wszystko ruszy normalnie. Jednak to będzie prawdopodobnie taki rozrusznik, że ruszymy na jedynkę i tak jakbyśmy od razu na czwarty bieg wrzucili, czyli będzie <coughs> Kaszel, kaszel, potrzęsie, no i raczej może się to wszystko zatrzymać. Zobaczcie tutaj jeszcze. Polska minus 7% w marcu. Na przykład dynamika produkcji w Irlandii 15. No akurat ja jestem w Irlandii i tutaj większość rzeczy była otwarta oprócz tych właśnie gastronomii. Sklepy i wszystko inne też było otwarte. Nie ma tutaj takiego parcia, nie ma tak, że trzeba nosić maski, nie ma, że nie wiem, wyłapywanie jakieś, mandaty i takie różne rzeczy. Praktycznie ja pracuję z domu i tego nie widziałem. Dużo ludzi pracuje z domu w ogóle. Praktycznie wszyscy moi znajomi, którzy mogli, to pracują z domu. Firmy, które posiadają wielu pracowników, nie zwalniały ich do końca, tylko robią takie rutyny, roszady powiedzmy. Tydzień jeden, jedna osoba, tydzień druga osoba, wtedy ta na wolnym, tak zwanym covidzie, który dostaje wypłatę właśnie z rządu. Więc no jest ta produkcja nadal tutaj brnie. Prawdopodobnie też ucierpi, ale tutaj rząd Irlandii, nie powiem, zachował się ładnie i tak trzeba będzie pewnie oddać tą kasę, bo to nic nie ma za darmo. Jednak pełen support dla wszystkich i nie można powiedzieć złego słowa. W Polsce, wiadomo, firmy zostały zrobione same sobie. Tutaj na przykład osoby, które mają działalność i ta działalność padła z tym dniem, wymagało tylko wysłanie aplikacji online. Zajmuje to około 5 minut i podanie przyczyny, dlaczego się staramy. I na przykład wiele osób pisało, że po prostu mój biznes, jedno zdanie, mój biznes nie działa, ponieważ nie ma klientów i muszę zamknąć. Koniec. 4 dni później ciach, od razu kasa na konto i co wtorek kasa na konto. Nie ma żadnego gadania co i jak czemu. Nie ma. Wszystko jest ok. Więc no, zobaczymy, jak to będzie w Polsce. No ja osobiście tego nie widzę, bo po tym Eldorado kredytowym musi być cofnięcie. No przykro mi. Zawsze cofnięcie jest rynku mniej więcej od 30 do 50% w różnych dziedzinach. No tak to po prostu jest. Więc jeżeli podobał Wam się odcinek, zasubskrybujcie i już zbliżamy się do 2000. <laughs> Nie mogę w to uwierzyć. Oraz poszerujcie mój kanał na swoich mediach. To nic Was nie kosztuje, ma potencjalną wartość dla mnie. Dołączcie do Telegrama, gdyż nie ma takiej drugiej grupy w polskim YouTubie, ok? Z takim supportem i z takim podejściem. I pamiętajcie, w krypto nie ma żadnych gwarancji. Są tylko szanse. Na razie.